Moi drodzy, Telewizja Polska w stanie likwidacji przegrała z Telewizją Republika w sądzie. Był taki spór prawny o program Michał Rachoń Jedziemy. Czyli generalnie Telewizja Polska domagała się, że nie może Telewizja Republika emitować takiego programu jak Michał Rachoń Jedziemy z całą tą oprawą graficzną tego programu, ze stylem tego programu, ponieważ to był program, który powstał zdaniem TVP w TVP i wszelkie prawa należą do TVP. Ten program na antenie Telewizji Republika można cały czas oglądać. On jest i jak informuje Rzeczpospolita, Sąd Okręgowy w Warszawie oddalił wniosek telewizji publicznej, gdzie nadawca domagał się, żeby ten program zniknął z anteny Telewizji Republika. Jedziemy dalej, komentował sprawę krótko Michał Rachoń i pokazuje to, że no, nie zawsze wszelkie prawa, które powinny należeć do telewizji, do tej telewizji należą. Zatem tutaj w tym sporze sądowym TVP, Telewizja Republika, kolejny punkcik dla Telewizji Republika.